Nowy rok bieży, w jasełkach leży, a my ponownie witamy w dębickim cyklu Światłość Ciemności w parafii pod wezwaniem Miłosierdzia Bożego, gdzie aktualnie się znajdujemy i gdzie rozpoczynamy 2023 rok. Księdza, do czego może nas zainspirować święty Jan Bosko? Czego możemy się od niego nauczyć?
Święty Jan Bosko to jest bardzo niezwykła postać, przynajmniej dla mnie osobiście, bo to jest ksiądz, który widział w drugim człowieku, szczególnie w młodym człowieku, widział dobroć. To kapłan, który swoje powołanie, to kapłańskie powołanie odczytał w służbie dla młodzieży. Nie dla tej młodzieży, która zawsze jest gdzieś blisko kościoła, ale właśnie dla tej młodzieży, która gdzieś tam jest na peryferiach. Do czego inspiruje? To jest człowiek, który po prostu zobaczył dobro w sercu drugiego człowieka. Nie opierał się na tym, że ktoś jest zły, że ktoś, nie wiem, nie potrafi ładnie mówić, albo po prostu przeklina, ale chciał zobaczyć dobro w jego sercu i na tym bazował. Więc czego nas uczy? Tego, żebyśmy widzieli dobro w sercu drugiego człowieka.
W związku z 1 stycznia to jakie życzenia chciałbyś złożyć naszym widzom?
No, przede wszystkim dużo zdrowia, bo to jest najważniejsze i świadomości, że Pan Bóg przy nich jest nawet w tych trudnych momentach, w tych naszych właśnie ciemnościach, że On jest tym naszym światłem, który wchodzi do naszego życia.
Życzę każdemu, żeby w tym roku już 2023 zrealizował sobie wszystkie plany, które sobie wcześniej założył. Każdemu chciałbym życzyć, żeby w życiu codziennym, jak i we wszystkich decyzjach, które podejmujemy, żebyśmy kierowali się po pierwsze miłością do Pana Boga, a po drugie miłością do drugiego człowieka.
No to na pewno dużo szczęścia, zdrowia, błogosławieństwa Bożego, dużo radości, pięknych samych chwil, dużo przyjaciół, ale takich prawdziwych, szczerych. No i po prostu ściskam wszystkich i wszystkiego najlepszego.
Żebyśmy widzieli dobro w sobie i w drugim człowieku. Jak to dobro zauważymy, to na tym dobru później będziemy mogli naprawdę piękne rzeczy budować. Błogosławieństwa Bożego na co dzień, bo jeżeli to błogosławieństwo będzie, to właśnie i to dobro będziemy widzieli i będziemy mogli iść prostą drogą ku świętości.
I również w imieniu redakcji SYNAJ TV chcielibyśmy złożyć życzenia noworoczne, błogosławieństwa Bożego oraz przeżycia tego roku wraz z Panem Bogiem, miłości, szczęścia prywatnego, zawodowego, zdrowia, czego tam sobie jeszcze będziecie chcieli i nawzajem. Śledźcie nas dalej. Do następnego razu oraz szczęśliwego nowego roku!